Policyjny Sygnał, audycja, w której wraz z funkcjonariuszami Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie informujemy, doradzamy i ostrzegamy, jak uniknąć różnych zagrożeń. Chcesz się czuć bezpiecznie? Nie wiesz, co zrobić w sytuacji zagrożenia? Potrzebujesz ważnych informacji? Słuchaj nas we wtorki o trzynastej dwadzieścia. Tylko na antenie Radia Fiat.
Tradycyjnie, jak w każdy wtorek po godzinie trzynastej dwadzieścia witamy w audycji Policyjny Sygnał. Kłania się nisko Zbyszek Derda. Moim gościem i Państwa oczywiście jest aspirant Kamil Sowiński z Wydziału Prewencji Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie aspirancie, kolejny problem dzisiaj będziemy poruszać, kolejne, kolejną rzecz, która nurtuje nas już od dłuższego czasu. Będziemy dzisiaj rozmawiać o hejcie, czyli o, no mówiąc tak ogólnie też o mowie nienawiści, o różnych działaniach, które związane są z jakimiś aspektami agresji wobec słownej, nie tylko słownej, wobec innych osób. Czy z tym hejtem to radzimy sobie, bo to już wiemy, że od wielu lat niestety to zjawisko jest obecne. Radzimy sobie z nim, czy nie radzimy?
Tutaj trudne pytanie, szczerze mówiąc, ale patrząc na to, co się dzieje, niestety nie radzimy sobie według, według choćby statystyk, które są bardzo, bardzo zatrważające, jakby na to spojrzeć na przełomie ostatnich lat, jak ten hejt się zmieniał. Tutaj warto też powiedzieć, że samo słowo hejt w tym odniesieniu do mowy nienawiści jak gdyby wykorzystywane jest przez specjalistów, uznawane do mowy nienawiści, która dzieje się w sieci. Typowo hejt, jak gdyby to słowo kojarzone jest z, z tym mową nienawiści, ale w sieci, czyli w internecie no i tak dalej, w tym cyfrowym świecie. Jeżeli o to chodzi w tym, w tym odniesieniu do mowy nienawiści, do tego hejtu, niestety mamy mm, bardzo złe, złe statystyki, które mówią o tym, że coraz więcej tego hejtu jest. Jest mnóstwo badań tak naprawdę, które są prowadzone przez różne instytucje, różne fundacje. W większości one niestety docierają do, do sedna, czyli do młodzieży, bo ten hejt wśród osób tych małoletnich jest najbardziej, największy, w sensie najbardziej rozprzestrzeniony. To też pewnie z uwagi na to, co mówiliśmy też przy poprzednich zagrożeniach innych, o których rozmawialiśmy, czyli poprzez pandemię koronawirusa, kiedy całe nasze życie, a życie tych młodych osób też szkolne, przeniosło się do sieci, wtedy ten hejt tam rozgorzał i się dosyć mocno zmienił. Duży problem, dziś szacuje się tak średnio, przeciętnie, że dziewięćdziesiąt procent tych młodych osób spotkało się z hejtem w sieci, w internecie, oczywiście z różnego, z różnymi jego rodzajami, natomiast dziewięćdziesiąt procent młodzieży powyżej trzynastego roku życia ma kontakt z hejtem w sieci. Więc jak gdyby to, ta skala tego zagrożenia jest ogromna. Oczywiście tutaj można powiedzieć, że w polskich przepisach prawa Nie ma jak gdyby kodeksu, który, przepisu, który mówi, że hejt, za hejt grozi to i to. Jest mnóstwo tych przepisów, jest to znieważenie, zniesławienie, groźba karalna, uporczywe nękanie, pomawianie, nawoływanie do, niewa- do nienawiści. Są też różne przepisy kodeksu wykroczeń, które do, do tego się tyczą, ale tak naprawdę w tym wszystkim chodzi o jedno, czyli właśnie o tą nienawiść, która panuje dziś, o tym rozmawiamy w sieci.
No właśnie ten postęp technologiczny, który, którego jesteśmy udziałowcami, mówiąc tak wprost, powoduje to, że dostęp do wszelakiego rodzaju nowinek technologicznych, do źródeł komunikacji właśnie w sieci, czy to mam tu na myśli, czy portale internetowe, czy różnego rodzaju komunikatory, jest tego masa i przypilnować tego wszystkiego, co się dzieje w internecie, no nie jesteśmy w sposób.
Dokładnie tak. Ja często jak zaczynam spotkania z młodzieżą, ale też z dorosłymi, aby uświadomić im, jak łatwo narażają się na różnego rodzaju zagrożenia w internecie, zadaję pytanie, czy korzystają, kto na sali korzysta z popularnego portalu społecznościowego. dziewięćdziesiąt dziewięć procent sali podnosi rękę, że go posiada, ale kiedy zadaję pytanie, kto z Państwa przeczytał regulamin tego portalu, to maksymalnie jedna, dwie ręce, tak, podniesione w górę.
To już nikt pewnie. Mhm.
Dlatego to też pokazuje to, jak, jak łatwo my sami dajemy siebie narazić i jak, jak ryzykujemy, korzystając z różnych narzędzi. Internet, trzeba to jasno powiedzieć, internet, smartfony, to wszystko, o czym mówimy, to nie jest złe. To są cudowne narzędzia, które mamy, które mogą nam pomóc w codziennym życiu. Złe jest to, jak z nich korzystamy. I tak samo jest z tym hejtem. On przeniósł się do, do internetu bardzo mocno, dlatego że wiele osób myśli, że internet to jest, w internecie, w sieci jestem anonimowy. I to bardzo mylne oczywiście e, myślenie, ponieważ e, zarówno służby, jak i, jak i inne e, agencje mają możliwość dostępu do tych wszystkich danych. Mało tego, w internecie nic nie ginie. Ja zawsze też o tym powtarzam, młodzieży szczególnie na spotkaniach, że jeżeli cokolwiek zrobiłeś w internecie, cokolwiek powiesz, wrzucisz, napiszesz, wkleisz i tak dalej, skomentujesz w internecie, to jest tak, jakbyś to zrobił na Stadionie Narodowym podczas pełnych trybun, jakbyś to zrobił tam, ponieważ tak dużo osób ma do tego dostęp, mało tego, będzie miało dostęp za parę dobrych lat. To też jest ważne, jeżeli chodzi o te zachowania niebezpieczne, o tą mowę nienawiści w sieci, że często młode osoby komentują coś też pod wpływem emocji czasem, ale pod wpływem wpływu innych jak gdyby osób, które, które gdzieś tam się nakręcają na, jakieś, na jakąś osobę, na to hejtowanie i wrzucają to. Robią to w wieku młodym, wydaje mi się, że ach, za jakiś czas to usunę, to zniknie i tak dalej. W internecie nic nie znika. To wszystko tam zostaje. Jeżeli ktoś złoży zażalenie, skargę, jakiś wniosek o ściganie takiej osoby, która hejtuje, to służby mają do tego dostęp i mogą tą osobę namierzyć i choćby o tym warto pamiętać. A drugie ryzyko, jakie jest też, zostawiając to, że oprócz tego ryzyka karnego, To w dzisiejszych czasach większość firm, między innymi polska policja, ale także inne firmy, e, jakieś wielkie instytucje, które, które zatrudniają osoby, robią coś takiego jak OSINT, czyli tak zwany biały wywiad w internecie o danej osobie, o danym kandydacie na stanowisko. Jeżeli ja dzisiaj kogoś hejtuję w internecie albo wrzucę jakiś nieprzyjemny komentarz, nie daj Boże, z wulgaryzmem albo jakimś innym, inną rzeczą, no to trudno, żebym za parę lat, nawet za pięć, dziesięć szukał pracy w policji, mając taką historię internetową. Daję taki przykład oczywiście policji, bo, bo, bo jestem mundurowym, ale wiele instytucji to robi. Tego najlepszy przykład jest na przykład w Stanach Zjednoczonych, że w Stanach Zjednoczonych taka ciekawostka, łatwiej zmienić imię i nazwisko, niż wymazać swoją historię w internecie i wiele osób zmienia to imię i nazwisko, bo chcą podjąć jakąś pracę albo coś zmienić w swoim życiu, a ta historia, którą mają w tej sieci, jest zła.
Ciągnie się za nimi, tak?
Ciągnie się za nimi. To jest takie jakby jedno, jedno z tych ryzyk. Dwa też to, to ta mowa nienawiści, dlaczego jest niebezpieczna w sieci i tak popularna ostatnimi czasy i dlaczego ona narasta. Między innymi dlatego, że mamy, nasza młodzież głównie ma złe przykłady z góry, czyli od nas, od dorosłych. Za naszych czasów, możemy to sobie śmiało powiedzieć, że z panem redaktorem się znamy też prywatnie i, i wiemy, że jesteśmy z tego pokolenia e, przynajmniej milenialsów, jak nie dalej. E, za naszych czasów był internet, ale nie był on tak dostępny jak teraz. Telefony komórkowe, kto w dawnych czasach miał w szkole telefon? Jedna, dwie osoby. Więc dostęp do tego był ograniczony. Naszymi idolami byli, były znane osoby, znani sportowcy, znani politycy, piosenkarze i tak dalej. Wiedzę od nich, o nich czerpaliśmy albo z książek, albo z gazet, z różnych źródeł. Dziś wśród tych sportowców, tych znanych osób, które są, e, oprócz nich występują jeszcze osoby tak zwani celebryci. I tutaj, no niestety, uważam ja osobiście i, i, i też widzimy to jakby badając to zjawisko hejtu, że to również ma ogromny wpływ na ten hejt. Mnóstwo jakiegoś rodzaju muzyki, mnóstwo rodzaju różnych nawet gal sportowych, sztuk walki i tak dalej, które promują wprost tą nienawiść, e, też wpływa na to, że młodzi ludzie to oglądają i mi się wydaje, że to jest normalne, że to tak, tak jest, że tak trzeba, że to jest fajne wręcz czasami to hejtowanie się nawzajem, więc to jest kolejna ta, ta przyczyna, skąd ten hejt się też bierze i skąd ta młodzież czerpie te wzorce. Także niestety tych, tych źródeł tego hejtu jest bardzo dużo, jakbyśmy do tego dali, dodali jeszcze e, życie codzienne, plus dodali media inne, czyli telewizja, niestety czasem też radio, gazety, gdzie również ten hejt się pojawia, albo przynajmniej w komentarzach pod artykułami bardzo często się pojawia, e, no to niestety ta młodzież naprawdę mocno jest na to narażona. I to jeden jakby ten powód, jeden te czynniki wpływające na zwiększenie się niestety tego zjawiska hejtu, a kolejnym jest też świadomość osób dorosłych, czyli rodziców, wychowawców, na to, jak duży to jest problem. Ja dam taki przykład, jedna z akademii, Akademia NASK, robiła jakieś takie badania, raport Nastolatki trzy zero. Polecam, super sprawa sobie znaleźć w internecie, poczytać, tam jest ogólnie o różnych zagrożeniach wobec naszej młodzieży. I oni zadawali tam swego czasu pytanie, Z jakich powodów dziś młodzież się z siebie śmieje w internecie, między innymi. Tam najwięcej trzynaście procent ze wszystkich danych było, że z wyglądu fizycznego młodzież dzisiaj się z siebie na, nabija. Natomiast to trzynaście i siedem procent wskazali nastolatkowie, a ich rodzice jako powód do śmiechu to już było tylko siedem procent. Więc zobaczmy, trzynaście, tu siedem. Z tego, że z, dla przykładu z narodowości młodzież podała około trzy procent, młodzież podało, że z tego się śmieją, a rodzice, uwaga, zero przecinek dwa procent, że z tego się można śmiać w szkole. Więc jak gdyby świadomość rodzica, tego opiekuna, wychowawcy, jakie problemy ma dzisiaj naprawdę młodzież, co jest, co jest powodem tego hejtu wśród nich, jest prawie że zerowa, jest totalna różnica. Rodzice nie wiedzą, na co ta młodzież nara- jest narażona, jakie mają problemy i to też kolejny jak gdyby taki zaczynek do tego, że ten hejt się może bardziej rozprzestrzeniać, bo nie są w stanie też im poniekąd pomóc.
No właśnie. Trochę nieprzypadkowo też mówimy o tym hejcie, bo to, tak jak wspomnieliśmy na początku, to zjawisko jest cały czas niestety obecne i co gorsza, my mówimy tutaj o tych różnych rodzajach, o czym tych statystyki podajemy, ale najgorsze jest to, że no niestety, ale trafiają się i co jakiś czas o tym słyszymy, tragiczne przypadki związane z hejtem. Kończą się naprawdę bardzo tragicznie, nawet śmiercią osoby, która jest hejtowana, bo już po prostu tego nie wytrzymuje psychicznie, nie potrafi znaleźć pomocy, nie potrafi się od tego uwolnić. No i niestety finał jest tragiczny.
Tak, moglibyśmy tutaj mówić o konsekwencjach prawnych, one są bardzo ważne, prawo jest ważne, ponieważ jak gdyby stabilizuje nasze życie, daje nam bezpieczeństwo, natomiast oprócz wpływu konsekwencji prawnych są gorsze konsekwencje, te, o których pan redaktor wspomniał, czy tak my je nazywamy konsekwencjami społecznymi. Hejt działa na każdego, nie ma osoby odpornej. Ja jako policjant mogę o tym powiedzieć, że nie ma osoby odpornej na hejt i te konsekwencje społeczne są takie, że oczywiście zaczyna się to od pewnej niepewności, bo na początku można to potraktować, że to jest pojedyncze jakieś tam naśmiewanie się ze mnie i tak dalej, że za chwilę to minie, głupi żarcik, tak?
Głupi żarcik, prawda? Mhm.
Jak gdyby jesteśmy sobie w stanie z tym poradzić, ale jeżeli ten hejt każdego dnia jest spotykany, a co gorsza, nasza młodzież, my w naszych czasach mieliśmy ten hejt jak gdyby twarzą w twarz, face to face, czyli jak ktoś się ze mnie śmiał, to to było mówione do mnie bezpośrednio albo gdzieś tam plotką korytarzową. Ale dzisiaj co ma młody człowiek? My wracaliśmy do domu, poszedłem do mamy, do siostry, do kogoś znajomego, pogadałem, wygadałem się, jak gdyby poradziłem sobie z tym. Natomiast dziś ten młody człowiek wraca do domu, zamyka się w swoim pokoju, odpala telefon i ten hejt dalej tam jest.
I dalej jest to samo. Mhm.
Więc jak gdyby to też jest to nasilenie. A to wszystko prowadzi też do tego, jak my to mówimy, do, do prób samobójczych, o czym mówimy. Ja jako taki najlepszy przykład, jak duży to jest problem, jak ogromną skalę on ma, podaję statystykę. No niestety matematyka jest nieubłagana i dam taki przykład. Rocznie w wypadkach drogowych w naszym kraju ginie, w wszystkich wypadkach, mówię tutaj o wypadkach samochodowych, potrącenia, rowerzyści, piesi, wszystko co z drogą związane, ginie przeciętnie, tak daję, nie wiem jak w zeszłym roku, było około tysiąc pięćset do tysiąca ośmiuset osób w naszym kraju rocznie.
A samobójstwo w naszym kraju rocznie popełnia ponad pięć tysięcy osób. Więc to najlepiej pokazuje, jak duży to jest problem, jak ogromna to jest skala e, tego zjawiska, a niestety w większości tych przypadków samobójstw to właśnie hejt do nich doprowadza.
No i pewnie z tym zjawiskiem no, będziemy się jeszcze zmagać przez y, kolejne lata, bo, bo no niestety, ale y, utrzymuje się i, i jest coraz y, bardziej widoczny ten hejt, tak jak pan wspomniał wcześniej, mówiąc, no trochę nam skrupułów brakuje, prawda, wobec innych, żeby, żeby komuś czegoś y, takiego złego nie powiedzieć. No i tutaj rola oczywiście rodziców, opiekunów, wychowawców w tym, żeby, no ja nie mówię kontrolować i, i sprawdzać, inwigilować tych, tych młodych ludzi, ale być z nimi w kontakcie, kontakcie nie yy, facebookowym, nie, nie jakimś telefonicznym, tylko tym kontakcie w cztery oczy, żeby po prostu z tym młodym człowiekiem siąść, trochę porozmawiać, bo możemy czasem yy, dzięki takiej rozmowie uniknąć tych tragicznych sytuacji, a równocześnie możemy e, może jakiś, w jakiś sposób tą skalę hejtu też zmniejszyć.
Dokładnie tak. To jest jedna sprawa. Rozmawiać, rozmawiać jeszcze raz, rozmawiać ze swoimi dziećmi, wychowankami, jak najbardziej tak. Też ich edukować, podpowiadać im, gdzie szukać pomocy. E, Tych miejsc do szukania pomocy jest naprawdę wiele, bo tak naprawdę mamy, choćby począwszy od choćby zwykłego numeru alarmowego, gdzie można zadzwonić, dopytać się też, e, czy do policjanta, co zrobić w takim przypadku, ale jest mnóstwo telefonów zaufania, które polecam, czatów, które są totalnie anonimowe, nie trzeba tam się nigdzie rejestrować, nic mówić, wystarczy zadzwonić. Są tam specjaliści, którzy się tym zajmują. Młodzi ludzie dziś łatwiej wynajdują takie miejsca, natomiast jest, jest tych instytucji naprawdę dużo, nawet na terenie naszego miasta Częstochowa również takie miejsca są. Są strony, gdzie można o tym poczytać, jak pomóc takiej osobie, jak poszukać tej pomocy dla siebie, jak sobie poradzić z hejtem. I ja to bardzo polecam, róbmy to, po prostu rozmawiajmy, szukajmy pomocy. Ale druga sprawa, którą też trzeba powiedzieć, oprócz tego, tej rozmowy, pomocy i jej szukania, to jest też reagowanie na hejterów. Bo to jest tak, ja sobie z hejtem mogę poradzić, bo ktoś się ze mnie pośmieje, za chwilę przejdzie, ja mu coś odpowiem, nie odpowiem, ja sobie z tym hejtem poradzę. Ale jeżeli ja nie zareaguję na ten hejt, nie zgłoszę tego, albo nie przeciwstawię się temu hejtowi, to ten hejter pójdzie dalej, znajdzie ofiarę, która tak, i to będzie narastało, bo jak gdyby on się poczuje też pewniejszy, a dobra, on mi nic nie zrobił, to idę dalej, pośmieję się teraz z tego, z tamtego, po, po, powyzywam, pohejtuję go.
I to może narastać, prawda?
Więc trzeba też reagować, nawet jak nie jesteśmy ofiarami tego hejtu, a tylko świadkami, to reagujmy. Ja zawsze o tym mówię na spotkaniach z młodzieżą, że, żeby po prostu reagować na to, na to, co się dzieje, bo dziś może ten hejt ciebie nie dotyczyć, e, dziś nikt z ciebie się nie śmieje, ale kiedyś ten hejt do ciebie dotrze albo dotrze do twoich bliskich, więc reagujmy zawczasu, radźmy sobie z tym hejtem, rozmawiajmy o nim, przeciwstawiajmy się mu, oczywiście w sposób prawny, bo po prostu to też ratuje i jest jedyną szansą na przerwanie tej fali, która, która się niestety dzieje. Młodzieży też często podpowiadam o tym, że to przerwanie tego hejtu i reagowanie, i zgłaszanie tego hejtu też się poniekąd opłaca. Wiem, zabrzmi to strasznie, ale jak gdyby też kary, warto o tym powiedzieć, może do sprawców to dotrze, że kary za, za, za hejtowanie innych osób są naprawdę duże w sądzie. Jak taki przykład podaję, tutaj nie chcę też sam jakby reklamować pewne rzeczy, ale podaję taki znany filmik na YouTubie i kto chce, niech sobie zajrzy, jak kończą hejterzy. Tam znany sportowiec, znany celebryta, bym nawet powiedział, sportowiec, aktor polski, podał przykład tego właśnie, jak ktoś hejtował nie jego, bo on jak gdyby przyjął to na siebie, będąc znaną osobą, ale jego córkę. Zgłosił tą sprawę na policję, z, z, dotarł do tego hejtera i trafiła sprawa do sądu. Polecam sobie zobaczyć, jaką sąd karę orzekł w pierwszej instancji dla młodego człowieka. W zasadzie to też nie dla niego, tylko dla jego rodziców finansowo i dla niego. Tamten pan też wniósł o to, żeby tą karę finansową, na jego korzyść oczywiście, naprawdę potężną według mnie, zmienić na karę prac społecznych. Więc choćby dlatego warto to zgłaszać, żeby ci hejterzy ponosili karę, żeby to szło w świat, że hejt to coś złego i że to się nie opłaca i nie warto tego robić.
I dlatego tu na zakończenie audycji apelujemy, drodzy Państwo, reagujmy na hejt, nie bójmy się reagować i pamiętajmy o tym, że hejt jest do zwalczenia, jest do pokonania, ale musimy aktywnie się temu przeciwstawić.
Dokładnie tak. Jeżeli jesteśmy ofiarami hejtu, to po prostu szukajmy pomocy. To jest nic wstydliwego, że ktoś się ze mnie śmieje, że mam z tym problem. Rozmawiajmy o tym, mówmy o tym, nie milczmy, żeby ten hejt nie narastał.
Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że ten apel utkwi wam w głowach i, i będziecie też przekazywać to dalej. Aspirant Kamil Sowiński, Komenda Miejska Policji w Częstochowie, Zbyszek Derda, kłaniamy się nisko, dziękujemy bardzo.
Dziękuję, do usłyszenia.
Policyjny sygnał, audycja, w której wraz z funkcjonariuszami Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie informujemy, doradzamy i ostrzegamy, jak uniknąć różnych zagrożeń. Chcesz się czuć bezpiecznie? Nie wiesz, co zrobić w sytuacji zagrożenia? Potrzebujesz ważnych informacji? Słuchaj nas we wtorki o trzynastej dwadzieścia. Tylko na antenie Radia Fiat.